Cześć, witajcie w naszym zielonym magazynie. Przyjechała duża dostawa, wiele kolekcjonerskich odmian i długo niedostępnych roślin. Zapraszam. Są rośliny, które bardzo dobrze oczyszczają powietrze, a mianowicie paprocie. To jedne z najstarszych roślin, które występują na naszej planecie. Przedstawiam Wam naszą nowość, Nefrolepis 'Tiger. Zwróćcie uwagę na jej piękny wzór na liściach. Nie bez powodu nazywana jest tygrysem. Paprocie obrastają lasy tropikalne, dlatego aby w domu nam pięknie rosły, trzeba zapewnić im odpowiednią wysoką wilgotność powietrza na poziomie około 70%. Podłoże powinno być przeznaczone dla roślin wilgociolubnych. Możecie je usytuować w widnej łazience lub w głębi widnego pokoju. Sygnałem do przesadzania paproci powinno być szybkie przesychanie podłoża. Korzenie wystające przez otwory w doniczce lub gdy wyciągniemy naszą paproć, to przerośnięty system korzeniowy. Przesadzamy do doniczek większych o jeden rozmiar. Nie przesadzajmy do dużych doniczek, ponieważ paprocie najlepiej rosną, gdy mają ściśnięte korzenie. Kultową rośliną zielonego parapetu stało się Anthurium clarinervium. Jest to roślina o mięsistych liściach w kształcie serca. Ciemnozielony kolor, prawie czarny i te piękne unerwienie. Podłoże powinno być żyzne i przepuszczalne. Możecie użyć naszej gotowej mieszanki podłoża uniwersalnego zielonego parapetu albo ceramisu. Pamiętajcie, takie rośliny o mięsistych liściach jak anturium nie zraszamy. Zroślichomaniacy, przedstawiam Wam kolejną gratkę do Waszej kolekcji. Syngonium Albo Variegata. Jest to piękna roślina, która zachwyca swoim nietuzinkowym ubarwieniem. Niektóre liście są całkowicie białe, inne nakrapiane. Jest to roślina, która potrzebuje przepuszczalnego podłoża, dlatego nasze uniwersalne zielonego parapetu albo ceramis będzie idealne. Umiarkowane podlewanie, dopiero gdy podłoże przeschnie, potrzebuje stałej temperatury, nie lubi przeciągów. Zwróćcie uwagę na jej piękne strzałkowe liście. Kolejna pozycja na Waszej kolekcjonerskiej liście, czyli Syngonium Yellow Pink. Nowość w naszym sklepie. Caladium. Przepiękna roślina z rodzin obrazkowatych.
Jak widać, cechują ją piękne, duże liście. W naturze porasta dżunglę tropikalną. Preferuje dużą wilgotność powietrza, stałą temperaturę około 20 stopni Celsjusza lub wyższą. Zimą bulwy przechowujemy w suchym i ciemnym miejscu. Od czasu do czasu możecie zwilżyć podłoże, aby nie zasuszyć bulwy. Następnie latem sadzimy do odpowiedniego podłoża. Może być nasza mieszanka podłoże uniwersalne zielonego parapetu i wystawiamy w jasne i widne miejsce. Caladium Spring Fling. Delikatne liście jak pergamin z zmysłowym różowo-łososiowym kolorem. Nowość w naszym sklepie. Monstera pinnatipartita. Jest to tropikalne pnącze, które zachwyca zmiennością liści. Młode są gładkie, o sercowatym kształcie. Wraz z wiekiem tworzą się piękne dziury, które dochodzą aż do głównego nerwu. Jest to roślina kolekcjonerska, bardzo rzadko spotykana w sprzedaży, a do tego idealna dla amatorów, ponieważ łatwa w uprawie. Hoya kerrii, inaczej walentynkowa roślina. Swoją nazwę zawdzięcza liściom w kształcie serca. Dorasta do nawet 4 metrów. Jest ona bardzo łatwa w uprawie. Podłoże powinno być przepuszczalne oraz pamiętajcie, że nie należy dopuścić do przesuszenia rośliny. Stanowisko powinno być jasne z rozproszonym światłem. Kalatea Fusion White. Piękne pstrokate liście oraz fioletowa spodnia blaszka. Roślina, która bardzo, bardzo lubi dużą wilgotność powietrza. Podłoże powinno być dla niej przeznaczone dla roślin wilgociolubnych z dodatkiem 20-40% perlitu, keramzytu albo ceramisu. Jest ona rośliną, która preferuje stanowiska z rozproszonym światłem. Jeżeli zauważycie, że końcówki jej zasychają, to znaczy, że ma zbyt małą wilgotność powietrza. Jest po prostu piękna. To jest już koniec naszych kolekcjonerskich rarytasów. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Widzimy się w następnej dostawie. Lajkujcie, subskrybujcie nasz kanał i zostawcie komentarz, na wszystkie odpowiemy. Do zobaczenia, cześć!